Cześć, dzień dobry, witam Państwa. Dzisiaj chciałbym Wam przybliżyć sylwetkę najlepiej wyposażonego pony cara z naszej kolekcji. Mowa oczywiście o Chevrolecie Camaro z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku. Zapraszam. Żeby dobrze zrozumieć powstanie tego modelu, należałoby się cofnąć do połowy lat sześćdziesiątych, a dokładnie do sześćdziesiątego czwartego roku, kiedy to debiutował Mustang. Na pewno słyszeliście tę historię, jak dobrą kampanię reklamową nakręcił wtedy Ford. Dochodziło do tak dziwnych sytuacji, że ludzie czekali pod salonami Forda w noc poprzedzającą otwarcie sprzedaży, żeby być tymi pierwszymi, którzy będą mieli Mustanga na własność. I to poskutkowało wyprodukowaniem, sprzedaniem miliona Mustangów w przeciągu dwóch pierwszych lat produkcji. No i General Motors generalnie w tamtym czasie dominował rynek w każdym możliwym segmencie. Odpowiadał za pięćdziesiąt procent sprzedaży wszystkich nowych aut w Stanach Zjednoczonych. No i ten milion sprzedanych Mustangów uświadomił Chevroleta, że powstał nowy segment i że też trzeba zaatakować ten segment, ugryźć trochę tego tortu. Dlatego właśnie powstało Camaro i nikt nawet nie starał się ukrywać, że jest to odpowiedź na sukces Mustanga. Dyrektor General Motors, zapytany o znaczenie nazwy, odpowiedział, że jest to małe, złośliwe zwierzę, które zjada Mustangi. W sześćdziesiątym dziewiątym roku Camaro przeszło swój pierwszy lifting i trzeba zaznaczyć, że sześćdziesiąty dziewiąty jest to jedyny rocznik w swoim rodzaju, ponieważ sześćdziesiąty siódmy i ósmy są do siebie podobne, a w siedemdziesiątym już weszła do sprzedaży druga generacja, więc sześćdziesiąty dziewiąty jest to rocznik, który trudno pomylić z jakimkolwiek innym Camarosem. No i właśnie z takim autem mamy dzisiaj do czynienia.
Chociaż Camaro z sześćdziesiątego dziewiątego roku jest tak samo długie, szerokie i wysokie jak te z lat poprzednich, to dostało nowe poszycia i w moim przekonaniu stało się bardziej zadziorne. Pewnie wpływ na to mają ostrzejsze krawędzie na przetłoczeniach, czy wyciągnięty do przodu bardziej wyłupiasty przód samochodu. Oczywiście zmienił się też tylny pas auta, ale pomijając już same lampy, to z taką najciekawszą rzeczą jest wlew paliwa, który wcześniej był schowany tutaj pod znaczkiem S S, a w sześćdziesiątym dziewiątym roku już został przeniesiony pod rejestrację. <laughs> Camaro dostępne było w różnych wersjach i pakietach i pomijając standard, klient mógł wybrać sobie na przykład wersję R S, czyli Rally Sport. I był to stricte tylko i wyłącznie pakiet stylistyczny, <laughs> dostępny nawet z rzędowymi szóstkami. Charakteryzował się z zasłanianymi światłami w przednim grillu. Sportową wersją S S, czyli Super Sport, dostępna z mocniejszymi silnikami i z mocniejszymi skrzyniami, która miała w standardzie tarczowe hamulce. Była też taka wersja jak Z dwadzieścia osiem i był to odpowiednik Camaro na Bossa trzysta dwa. Było to Camaro przygotowane właśnie do serii Trans Am. I co ciekawe, pomimo że to była sportowa wersja, to miała najmniejszą dostępną V osiem, jaka była montowana w Camarosach, trzysta dwa cale sześcienne. Można było te pakiety ze sobą łączyć i powstawał na przykład R S S S albo R S Z dwadzieścia osiem. Poza tym były też inne, dużo bardziej unikatowe wersje, takie jak na przykład Yenko czy Coupo. Yenko nawet wystąpił w filmie Too Fast, Too Furious, e, ale nie będę o nich opowiadał, ponieważ mają tak ciekawą historię, że nagrałem o tym oddzielny film, do którego Was w tym momencie odsyłam. Na naszym Camaro pewnie sprawne oko wyłapało emblematy S S, chociaż jeśli mam być szczery, to to auto raczej z fabryki nie wyjechało w wersji Super Sport, pomimo tego, że ma pod maską trzysta pięćdziesiąt spiętą z automatyczną trzybiegową skrzynią i ma też tarczowe hamulce. Dlaczego uważam, że to raczej nie jest prawdziwy Super Sport? Nie będę teraz Wam zajmował czasu, ale jeżeli chociaż dwie osoby napiszą mi komentarz, że chciałyby zobaczyć, jak sprawdza się oryginalność w klasycznych G M-ach, to z przyjemnością nagram dla nich o tym film.
Wnętrze w naszym Camaro jest standardową wersją i cóż, no, należałoby powiedzieć, że jest po prostu czarne i stonowane, chociaż nie brakuje tu kilku ładnych, estetycznych elementów, jak na przykład te aluminiowe zdobienia na boczku, napis Camaro czy klamka otwierana w ten sposób. Wygodny jest też fotel, który, co ciekawe, ma już zagłówek i to jest o tyle ciekawe, że dopiero właśnie w sześćdziesiątym dziewiątym roku stało się to standardem w autach z epoki. Rzecz, na którą też na pewno warto zwrócić uwagę, to lewarek zmiany biegów, tak zwana podkowa. No i chyba przyznacie mi rację, że wygląda po prostu tutaj genialnie razem z całą tą środkową konsolą i tymi nawiewami. No wszystko jest w swoim stylu, wszystko po prostu do siebie pasuje. No i dobrze, że mamy tutaj automat, bo gdybyśmy mieli manual, to ciężko byłoby wciskać sprzęgło w ruchu miejskim. Jest tutaj naprawdę po prostu ciasno. Pomimo tego, że ten samochód ma prawie pięć metrów długości, ja fotel mam odsunięty na maksa do tyłu, no to zbyt dużo miejsca kierowca nie ma. I też kierowca nie ma zbyt wielu rzeczy, na które mógłby zwracać uwagę, jadąc tym autem, ponieważ mamy tak naprawdę tylko prędkościomierz i wskaźnik paliwa. Brakuje obrotomierza, wskaźnika ciśnienia oleju, wskaźnika temperatury czy wskaźnika ładowania. Są tylko kontrolki, które dadzą nam znać, że coś jest nie tak, pod warunkiem, że działają. Można było zamówić Camaro w bogatszej wersji wyposażenia z dodatkowymi e, wskaźnikami, zegarami, z drewnianymi elementami wnętrza, no i z ładniejszym obszyciem tapicerki. No tutaj mamy tylko to, co potrzebujemy, czyli kierownica, gaz, hamulec, lewarek zmiany biegów. Zobaczmy też, ile ma miejsca pasażer z tyłu. Ledwo domykam e, ten fotel. Tutaj się opieram, lewa noga o boczek. No po prostu tego miejsca tutaj nie ma zbyt wiele. Może młode dziecko by się tutaj zmieściło, ale na pewno dorosły facet albo dorosła kobieta miałaby problem i nikt nie chciałby jechać w tym aucie z tyłu na zlot oddalony o kilkaset kilometrów. Myślę, że <laughs> nawet wyjazd na drugą stronę miasta mógłby być problematyczny. W każdym razie, jeśli mowa o jeździe, to przejedźmy się.
No dobra, jesteśmy na naszej trasie Dnia z Klasykiem, więc jeżeli ktokolwiek z Was ma ochotę przyjechać do nas do garażu i wybrać dowolne auto z naszej kolekcji, zabrać je na przejażdżkę, to właśnie po tej trasie będzie je testował. Ale wracając do Camaro. W sześćdziesiątym dziewiątym roku klient miał naprawdę dużo opcji do wyboru. Zaczynając od nadwozia, były dwie opcje: albo sztywny dach wersja coupé, albo kabriolet. Mi osobiście te kabriolety w Camarosach jakoś nie siadają, jeśli mam być szczery. Ale ta mnogość opcji zaczyna się w momencie, kiedy kompletujemy to, co ma być pod maską. Ponieważ zaczynając już od rzędowych szóstek, ponieważ tak, były też rzędowe szóstki dostępne w Camaro, na, ale one w dzisiejszych czasach nie są zbyt wiele warte, nie są zbyt pożądane i pewnie większość Camaro, które opuściły fabrykę z rzędową szóstką, to w tym momencie mają wsadzoną V osiem i słusznie. A jeśli chodzi o V osiem, to najmniejszym silnikiem V osiem dostępnym w Camaro była trzysta dwa i to jest o tyle ciekawe, że ta trzysta dwa miała dwieście dziewięćdziesiąt koni i był to silnik przygotowany do wersji Z dwadzieścia osiem, czyli do wspomnianej wersji do wyścigów serii Trans Am, czyli bezpośredniego konkurenta Bossa. To jest najmniejszy silnik. Wynikało z tego, że zasady serii Trans Am jasno określały pojemność i nie mogła ona przekraczać pięciu litrów, czyli właśnie trzystu dwóch cali sześciennych. No ale standardowym silnikiem w Camaro była trzysta siódemka o mocy około dwustu koni i trzysta dwadzieścia siedem o mocy około dwustu dziesięciu koni. Największym small blockiem była trzysta pięćdziesiątka w trzech różnych wersjach, od dwustu pięćdziesięciu koni do nawet trzystu koni, i ta trzystokonna wersja była właśnie dostępna w wersji S S, czyli Super Sport. Poza tym były też dostępne Big Bloki trzysta dziewięćdziesiąt sześć w seryjnej sprzedaży w czterech różnych wariantach w zakresie mocy od trzystu dwudziestu pięciu koni mechanicznych do nawet trzystu siedemdziesięciu pięciu koni mechanicznych. Także to już było naprawdę dużo. Ale dzięki systemowi COPO niektórzy wybrańcy, którzy wiedzieli, jak to załatwić, mogli też sobie załatwić Camaro z silnikiem cztery dwa siedem o mocy czterystu dwudziestu pięciu koni mechanicznych. czterysta dwadzieścia pięć koni mechanicznych w Camarosie. Boże święty, jak te Camaro musiało jechać, to jest po prostu niewyobrażalne. czterysta dwadzieścia pięć koni mechanicznych to miał Charger Daytona, który ścigał się w kółko po torze NASCAR. Naprawdę musiało to być coś niesamowitego, ale tak jak mówię, to były już limitowane wersje.
Poza silnikiem też klient miał duży wybór, jeśli chodzi o skrzynię. Były trzybiegowe manuale, czterobiegowe manuale, dwubiegowe automaty i dwie wersje trzybiegowych automatów. Także naprawdę klient, kompletując swoje Camaro, mógł złożyć je dokładnie tak, jak sobie tylko zażyczył. Nasze Camaro ma pod maską trzysta pięćdziesiątkę spiętą z trzybiegowym automatem i jeśli mam być szczery, to to nie jest jakiś narowisty, e, urwis, który cały czas cię kusi po to, żeby dodać mu więcej gazu. Nasze czarne Camaro z sześćdziesiątego ósmego roku właśnie tak jest, ale ten jest spokojnym cruiserem. E, można byłoby go śmiało użytkować na co dzień, na codzienne dojazdy do pracy, a w weekendzik wyjechać sobie za miasto, pochillować, włączyć sobie muzyczkę. To jest właśnie piękne w tym samochodzie, że, e, naprawdę możemy się w pełni zrelaksować, bo on też jest bardzo dobrze wyposażony. Ma wspomaganie kierownicy i wspomaganie tarczowych hamulców i nawet klimatyzację. I pewnie część z Was się teraz zastanawia, czy to dodatkowe wyposażenie było, e, oryginalne, fabryczne. Wspomaganie kierownicy i wspomaganie tarczowych hamulców tak, ale klimatyzacja już nie. Co nie zmienia faktu, że można było w sześćdziesiątym dziewiątym roku zamówić Camaro z klimatyzacją. Poza tym, że on jest też dobrze wyposażony, to też uważam, że Camaro z tych wszystkich ponycarów, którymi miałem okazję do tej pory jeździć, jeździ po prostu najlepiej, jest najpewniejsze, najlepiej się trzyma drogi. Nie wiem, czy to jest kwestia zawieszenia, czy układu kierowniczego, ale fakty są takie. Camaro jest, e, najbardziej precyzyjnym ponycarem, jakim miałem do tej pory okazję jeździć. Chociaż też muszę to zaznaczyć, że ja wcale nie jestem fanem Camaro, ale po prostu trzeba je docenić. I jeżeli jedziemy gdzieś, e, na przykład za miastem na Mazurki i chcielibyśmy wyprzedzić jakiegoś busa, to nie byłoby z tym absolutnie żadnego problemu. Naprawdę mega fajny wóz. No i cóż, ja wracam do garażu, e, jeszcze pokorzystam trochę z naszej trasy dnia z klasykiem. I cóż, zapraszam na przejażdżkę. Na razie, cześć!